Przed nami oby pasjonujący rewanż ćwierćfinałowego pojedynku UEFA Champions League.
Here is how Manchester United. Number one, David De Gea.
Pierwsze spotkanie za nami, ale dopiero po ostatnim gwizdku będzie wiadomo, kto awansował dalej.
Number twenty-five, Antonio Valencia. Number twelve, Smalling.
I za to kochamy te rozgrywki, dopóki piłka w grze, nieważne czy wygrałeś w pierwszym meczu, czy przegrałeś.
Number eighteen, Ashley Young.
Spotkanie z przyjemnością skomentują dla Państwa Jacek Laskowski.
Number thirty-one, Nemanja Matic.
I Dariusz Szpakowski.
Number seventeen,
Dzisiaj Manchester United gra przeciwko Atletico Madryt.
number six, Paul Pogba. Number nine, Romelu Lukaku. And number seven, Alexis Sanchez.
A Athletic Club de Madrid został założony przez grupę studentów z kraju Basków i miał początkowo być filią Athletic Bilbao. Ciekawy jest fakt, że oba kluby w początkowym okresie używały strojów biało-niebieskich, a od tysiąc dziewięćset jedenastego roku w czerwono-białe pasy.
Jedna z anegdot mówi, że wysłannik obu klubów kupował w Anglii stroje Blackburn, ale w tysiąc dziewięćset jedenastym roku zamiast nich nabył stroje Southampton i tak już zostało.
Thank you, Old Trafford. Enjoy the game.
Gwizdek sędziego i gra i wyjaśnili sytuację. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Piłkę ma Griezmann. Saul. Koke. Diego Costa. No i dobry zwód, zostawił obrońcę. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Diego Costa! Gol! Mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Miejmy nadzieję, że na jednej się nie skończy. W końcu kibice zapłacili za bilety, żeby obejrzeć jak najwięcej goli.
No i proszę, bramka, mówią, że ta noga służy mu do podpierania.
Zaryzykował i opłaciło się. Piękna bramka.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
Widać, jak bardzo Diego Simeone cieszy się z prowadzenia.
Lukaku. Alexis Sanchez. Lukaku. Paul Pogba! Manchester United wznowi grę z rzutu rożnego. Piłka z rzutu rożnego. Paul Pogba! Ach, szkoda tej okazji. Jak mogli tego nie wykorzystać? Jak mogli tego nie strzelić? Właśnie mamy tego ilustrację. No chociaż dośrodkowanie było udane. No już blisko pole karne. No przejął, ale ćwierćfinał jak do tej pory ma bardzo ciekawy przebieg. Do końca rewanżowego spotkania została jedna połowa. Mają jeszcze szansę, choć stosunek bramek działa na ich niekorzyść.
Pretensje mogą mieć tylko do siebie, Darku. Zbyt często oddają inicjatywę przeciwnikowi.
W zasadzie bez walki. Jak twoim zdaniem spisywał się do przerwy Diego Costa?
To był dobry...
Pięknie go dostrzegł. Dobre podanie na wolne pole. Gol! Rewelacyjnie to zrobili. Kibice szaleją.
Z tej odległości nie można się pomylić. Bramkarz był bezradny.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
Trener uznał, że pora dać odpocząć niektórym ze swoich zawodników i szykują się zmiany.
To powinno ożywić sytuację na boisku.
Diego Costa! No, pachniało tutaj bramką.
Ale na razie drugi raz nie zaskoczył bramkarza.
Eric Bailly. Fred. Dobre podanie za plecy obrońców. Tak, tak, proszę państwa, jest gol! Ależ on się teraz cieszy!
Znalazł się tam, gdzie być powinien i bezlitośnie umieścił piłkę w siatce.
Rzadko zdobywa bramki strzelając tą nogą.
Chyba nie jest jednak taka słaba, skoro mu się dzisiaj udało.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
José Mourinho zadowolony z pracy zespołu. Cieszy go ta bramka dająca prowadzenie.
Old Trafford, give a round of applause for today's man of the match, number eleven, Anthony Martial.
Rashford. Rashford! Ach, tuż nad poprzeczką. Znakomicie próbował przechytrzyć bramkarza. Delikatnie, ale troszkę przesadził.
Byłaby fantastyczna bramka, gdyby zdołał zmieścić tę piłkę pod poprzeczką.
Anthony Martial. Rodrigo.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania. Szansa na oddanie strzału. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację. Dośrodkowanie. Pogba. Tak, tak, mamy bramkę. Ależ akcja, ależ to są emocje, proszę państwa. Nie pozostawiają przeciwnikowi zbyt dużych nadziei na odwrócenie losów meczu. Kolejny gol. Ale nie jest żadną gwarancją wygranej.
Manchester United, number seventeen, Fred.
Próbowali, ale stać ich było tylko na jedną bramkę. Rywale zdobyli aż trzy. Koniec spotkania i są szczęśliwi. Awansowali dzięki większej liczbie bramek strzelonych w spotkaniu wyjazdowym.
Tylko tak dalej. Teraz muszą skupić się na rundzie półfinałowej.
To spotkanie może zdecydowanie zaliczyć do udanych. Solidna i pewna gra.
Bardzo dobrze dziś zagrał, strzelił piękną bramkę, która ułatwiła drużynie sięgnięcie po zwycięstwo w tym spotkaniu.
Jeśli spojrzymy, jak zagrał Griezmann, to był to mecz bez historii. Obrona zdołała go skutecznie wyłączyć z gry. Właściwie nie miał wpływu na boiskowe wydarzenia i była to jedna z przyczyn porażki.